5, 4, 3, 2, 1, go. Po 40, 3 prawy nawrót. Przechodzi 5 lewy. Po 50, 3 prawy średni, słupek, in. Przechodzi 3 plus lewy średni, 80, 6 lewy podwójny, 100, 5 prawy in, schamuj 50, późny 3 plus lewy, słupek. Przechodzi 4 lewy in, schamuj do późny 2 prawy. Przechodzi 2 minus lewy nawrót, in, 30, 3 plus prawy out, 40, 3 prawy krótki, po 30, 3 plus lewy, po 30, 3 plus lewy, do późny 2 plus prawy, do 2 lewy średni, przechodzi 5 prawy średni, zacisk do 3 plus, 40, 5 prawy, przechodzi 5 plus lewy out, 100, szczyt śmiało 150, schamuj, późny 3 plus lewy, przechodzi 5 prawy, 56 lewy, 30, schamuj 4 plus prawy out, do późny 2 prawy na barierze, nawrót, 50, 4 lewy, 50, 4 prawy, 60, schamuj, 2 minus lewy nawrót, 150, lewą, 6 prawy, przechodzi 4 plus lewy, w 5 prawy out, 120, schamuj, szykana lewa, po 120, 5 prawy out, 80, późny 4 prawy in, Po 100, 4 lewy słupek, przechodzi 5 lewy, po 150, 5 prawy, przechodzi 4 plus prawy, out, 180, idziesz, schamuj, szykana lewa, 40, za szczytem 5 prawy, po 50, 5 prawy średni, przechodzi 5 lewy out, po 60, schamuj, 3 plus lewy, słupek, po 50, 5 prawy drzewo, przechodzi 6 lewy in, schamuj asfalt, 30 kostka, 3 plus prawy, średni, przechodzi 4 lewy, 60, 5 prawy out, schamuj do 3 prawy kostka, przechodzi 2 lewy nawrót, po 120, 4 minus lewy in, przechodzi 5 prawy out, 180, schamuj drzewo, 4 prawy, przechodzi 3 lewy średni, słupek, 50, 5 prawy, podwójny, przechodzi 6 lewy średni, z hamowaniem w 3 prawy, przechodzi 3 plus lewy, 80, 6 lewy in, schamuj asfalt, uwaga, 2 prawy ślisko, kostka, do 5 lewy, przechodzi 6 prawy, 200, schamuj, uwaga, ślisko, 4 lewy, wybicie, 22 prawy, przechodzi 2 plus lewy, nawrót, 60, 6 lewy śmiało i bardzo dobrze, 5,13, 9, także 5,14, 5,13.
Okej.
Wtedy było 5,20 i 5,30 za pierwszym, nie?
Tak, no.
5,14, no.
Ładnie.